Można mnie właściwie spotkać prawie zawsze, jedynie na głównym szlaku beskidzkim. Oczywiście bywam w Beskidzie Wyspowym, w Beskidzie Małym, czasem gdzieś tam w Tatry, czasem wypadnę z kolegami, ale można powiedzieć, że to jest promil mojej aktywności w górach.
Żona nigdy nie miała za złe, że tak wychodzisz z domu i wracasz po nastu dniach?
No, moja żona się dziwi, kiedy jestem w domu, <laughs> kiedy nie jadę w góry. Często się pyta, co się dzieje. Rzeczywiście w całości przeszedłem go 4 razy. Można iść tą samą drogą, tą samą ścieżką, ona za każdym razem jest inna. A w tym roku po raz pierwszy, mimo 50 paru lat wędrowania po Beskidach, spotkałem w ciągu jednego dnia 2 razy 2 watachy wilków. I to są właśnie takie rzeczy, no po prostu zauważanie też szczegółów, nie tylko podejść, zejść, skał, błota, bagien, strumieni, ale również takich drobnych, drobnych roślin, owadów, które właśnie w górach można spotykać. To mi sprawia niesamowitą przyjemność, kiedy ktoś dzwoni, nawet do 23 i mówi: Leszek, mam taki problem, <laughs> nie mam noclegu, prawda? I nigdy nie zdarzyło mi się, żeby ktoś został na szlaku, prawda, bez noclegu. Wszedłem na Małą Babią Górą, na ten szczyt Małej Babiej Góry i tam przyszedł czas na bardzo ciężki zawał serca. No ale widocznie tak miało być. No i zostałem na głównym szlaku beskidzkim. Dalej tutaj wędruję. No i w tym roku planuję przejść go po raz 5.